Trwa wyjątkowo pogodny, słoneczny dzień. Jutro również słońca nie zabraknie, ale pomiędzy tymi pięknymi akcentami złotej polskiej jesieni czekają nas wyjątkowo zimne noce. Dzień dobry, Ksenia Chlebicka. Czas na szczegóły prognozy pogody, a te niezmiennie wyżowe. Jutro minimalny spadek ciśnienia, ale to właśnie wyż z nad południowej Szwecji jutro przemieści się nad centralny Bałtyk i zagwarantuje rozpogodzenia do bezchmurnego nieba. Ale do Polski ze wschodu napływają suche i naprawdę zimne masy powietrza kontynentalnego, a to oznacza, że w najchłodniejszym momencie nocy, tu warto podkreślić, na wysokości dwóch metrów, nie przy gruncie, spadek temperatury w Suwałkach, w Białymstoku czy w Rzeszowie zaledwie do dwóch stopni. A to oznacza, że o godzinie piątej nad ranem przy gruncie będą pojawiać, pojawiać się przymrozki. Noc w całym kraju bardzo pogodna, rozpogodzenia do bezchmurnego nieba na Kielecczyźnie, na ziemi łódzkiej. Najcieplej standardowo na północnym zachodzie, tu nawet dziewięć stopni w Kołobrzegu, w Poznaniu czy w Gorzowie Wielkopolskim do sześciu stopni. Jutro słońca nie zabraknie, ale chwilami poczujemy dosyć silny wiatr. To przede wszystkim północne i wschodnie województwa, co oznacza, że temperatura odczuwalna będzie zdecydowanie niższa niż ta na termometrach. A na termometrach w najcieplejszym momencie dnia delikatne ocieplenie, chociażby na Nizinie Szczecińskiej. Tu możemy liczyć na dziewiętnaście stopni, na wybrzeżu osiemnaście, w Kołobrzegu, w Gdańsku po południu więcej chmur i maksymalnie piętnaście stopni. W drugiej części dnia chmurzyć może się także na Suwalszczyźnie czy na Podlasiu, ale padać nie powinno. W Suwałkach czternaście stopni. Bezchmurne niebo praktycznie od rana do wieczora, przede wszystkim na Podkarpaciu czy w Małopolsce, choć w Tatrach, ale w Sudetach również mogą pojawić się opady deszczu. Na Dolnym Śląsku temperatura do dziewiętnastu stopni. Drugi dzień weekendu, niedziela, z większym zachmurzeniem na wschodzie, ale na zachodzie kraju nadal mnóstwo słońca. Poniedziałek to spadek ciśnienia, ale i większe zachmurzenie w centrum kraju dwanaście stopni. Do zobaczenia.